Mówią, że Polak mądr po szkodzie. No to Polaku udowodnij, że przysłowia są mądrością narodu. I skoro aktualnie mamy szkodę, to trzeba w końcu być mądrym. Mamy przeogromną szansę przywrócić Polskę na normalne tory. Mamy ogromne szanse na to, żeby Polska była silna i bogata. Więc na miłość boską nie bawmy się w wybór pomiędzy mniejszym złem a złem. Wybierzmy zaangażowanie, siłę i mądrość. Sławomir Mentzen to jest jedyny kandydat, który podczas tej kampanii wyborczej nie zmienił zdania. Jeden chce walczyć z pamięcią o żołnierzach wyklętych. Drugi, sponsorując tęczowe marsze tak, żeby planeta nie spłonęła, nagle w cudowny sposób staje się prawicowy. Trzeci udaje niezależnego i chce wgniatać Putina w ziemię. Czy tylko mi to ciągnie fałszem? Sławomir Mentzen to jedyny kandydat, który od samego początku chce wolnej, suwerennej, niezależnej i silnej Polski. I wiecie co? Jesteśmy cholernie blisko. Polska, tak jak Stany Zjednoczone, otwiera oczy. I pokażmy Europie, że Polska te oczy otworzy jako pierwsza.